Hej, niedawno kupiliśmy sobie Thermomixa i z Thermomixem dostaliśmy taką specjalną przystawkę do obierania warzyw, do obierania ziemniaków. No i ponieważ pojawiły się młode ziemniaki, postanowiliśmy przetestować, zobaczyć, czy to działa. No i sprawdzamy. No jak widzieliście, obiera się całkiem nieźle. Nie trzeba siadać, nie trzeba skrobać. Co prawda nie jest to tak równo obrane, tak? Tak jakby się skrobało nożem takie młode ziemniaki, ale czas jest zaoszczędzony, jest bez pracy, więc zacnie. Zobaczymy, jak będą smakować takie ziemniaki, no ale to zależy od ziemniaka, a nie od tego, jak się go obiera. Na razie.